Marzena Korzonek, prezes Sądu Raciborskiego, ale tutaj oczywiście w roli typowo wokalnej, typowo artystycznej, typowo gwiazdkowej, bo nie można sobie wyobrazić, żeby w Gwiazdce Serc Ciebie, Marzena, zabrakło. Jak się czujesz w utworze, który wybrałaś do tego rocznego wydarzenia, bo on jest szczególny dla Twojego pokolenia też?
Wspaniale, to jest niesamowicie energetyczna piosenka. Myślę, że te dźwięki, jak one się zaczynają, te intro instrumentalne rozpoznaje każdy i to jest utwór, który porywa ludzi, więc myślę, że to będzie bardzo dobra propozycja na Gwiazdkę Serc, która ma bawić, wzruszać, ale przede wszystkim też ma, ma to być taka artystyczna uczta. No, sięgnięcie do tego utworu, muszę powiedzieć, było dla mnie jednak wyzwaniem, jest dla mnie wyzwaniem. To jest bardzo mocny utwór, wymagający wokalnie, ale mam nadzieję, że to, co planuję stworzyć, zyska uznanie publiczności i na pewno każdy, każdemu jakieś wspomnienia z tą piosenką przyjdą na myśl. I muszę powiedzieć, że bardzo długo szukałam utworu, bardzo długo się zastanawiałam. Wydawało mi się, że to jest jednak z taki klasyk, którego nie powinnam się dotknąć, ale w końcu, w końcu pomyślałam sobie, że, że jeżeli szukam czegoś z kosmosu, to to będzie odpowiednia propozycja.
Dobre, dobre, rzeczywiście, że ten kosmos, ale też ja widzę po próbie, że nie tylko wokalista, wokalistka tutaj żyje tym utworem, ale cały zespół wtedy się bardzo mocno angażuje. Widziałem wszyscy członkowie tej ekipy Pompa Band, oni kapitalnie przy tym się no, bawią.
No i to jest właśnie cudowne w Gwiazdce. Pompa Band po prostu, znaczy to jest, to jest dzieło, które musimy współtworzyć razem. Wydaje mi się też, że to bardzo dobry utwór na ich skład. To jest utwór, w którym jest bardzo mocna gitara, w którym jest bardzo trudna solówka i Adam Szramowski fantastycznie sobie z nią radzi. Naprawdę no, jestem pod wrażeniem, jak ją zagrał już tylko na zwyczajnej próbie. Bas, perkusja. Zawsze z Pompą Band jest tak, że ja dostaję od nich, z ich wykonania ogromną energię. W utworach, które wykonuję, to jest ważne, więc jest tak, że oni mnie niosą jakby swoim wkładem energetycznym, czyli nie tylko odegraniem piosenki, ale tą interpretacją swoją, swoim zaangażowaniem, które wkładają w muzykę. I to jest dowód na to, że muzyka to nie tylko dźwięki, to znaczy muzyka bez emocji, bez, bez tej wymiany energii z publicznością i nawet między wokalistą a zespołem no nie istnieje, no to, to nie jest sztuka wtedy, tak? To jest po prostu jakieś, um, jakieś odtwórcze odtworzenie, a to mnie nigdy nie interesowało. Dla mnie muzyka <clears throat> musi nieść tą wymianę emocji z publicznością. To jest jeden z najbardziej magicznych momentów, jakie artysta może przeżyć.
Mi się kojarzy, że ile gwiazdek, tyle jest twoich takich twarzy muzycznych, twoich takich postaci, które odtwarzasz tam, bo ty i potrafisz na tej gwiazdce mieć takie wspomnienia z takimi utworami typowo kobiecymi, typowo takimi nawet spokojnymi, wręcz balladami, a też przecież tutaj będziesz taką rockową Marzeną.
Tak, no i to jest cudowne, że Gwiazdka poprzez temat, który przyjmuje, pozwala też nam, artystom, wcielać się w te różne role i próbować właśnie tych różnych wcieleń. Przecież to chodzi o to, żeby to było ciekawe dla publiczności, więc mam nadzieję, że też publiczność zaciekawi to, w jakim właśnie wcieleniu będę w tym roku. A ono rzeczywiście będzie rockowe i mocne, czyli nie moje typowe, bo nie ulega wątpliwości, że moją mocną stroną są ballady, są utwory, które jednak wzruszają, więc rzeczywiście na przestrzeni Gwiazdki tych utworów było bardzo, bardzo dużo i były bardzo różne, ale ym, ja się cieszę, że właśnie mogę też sięgnąć do innych gatunków. E, tutaj no, żal było nie skorzystać z tego instrumentarium, który, które mamy. No a mówię, temat sam, sam nasunął tą propozycję i ym, takie mocne utwory ja też lubię, ale co ciekawe, już to, to jest w ogóle tak, że ja, ja sama o, tobie, o sobie tego nie jakby mówię, natomiast kiedyś od Elżbiety Zapędowskiej, notabene w tym budynku, na jednych z warsztatów usłyszałam, że ja jestem stworzona do piosenek, przy których są ciary. I jeżeli stosować ten, tą miarę, czy właściwie wybrałam piosenkę, to ta również jest dobrze dobrana, bo jedna z osób tutaj po próbie mi powiedziała, że właśnie miała ciary, że były ciary. Więc może niech, niech ten, ten gatunek nie jest taki, nie jest taki istotny, bo ja rzeczywiście rockowe rzeczy wybieram rzadziej, ale też bardzo kocham gitarę, kocham, kocham bas, kocham w ogóle też perkusję, uwielbiam solówki z perkusji. Więc no naprawdę cieszę się, że mogę sama tak poeksperymentować.
I jeszcze zapytam cię, bo to będzie twój jeden występ podczas Gwiazdki, ale będziesz jeszcze raz na scenie i znowu w takim mocnym, energetycznym, rockowym utworze.
Tak, Mam supermoce to jest fantastyczny utwór, który myślę, że wszyscy, wszyscy znamy. I taką wartością ogromną Gwiazdki jest spotkanie ludzi z różnych środowisk, ale też często ludzi, z którymi stanęliśmy już wcześniej kiedyś na scenie. Więc no ja na tej scenie, notabene na tej właśnie, gdzie byliśmy z Mirażem, bo właśnie tutaj wiele koncertów się odbywało i prób, No właśnie w piosence finałowej stanę z kilkoma moimi koleżankami właśnie z Mirażu i z innymi artystami, których znam, artystami czy też y, przedstawicielami innych zawodów i bardzo to lubię. Uwielbiam atmosferę gwiazdki, uwielbiam atmosferę backstage'u, który jest w trakcie koncertu. To jest świetna integracja i myślę, że absolutnie unikatowy projekt na skalę naszego kraju.
Pięknie, bardzo dziękuję.
Dziękuję.